Cześć, tu Franek z Polskiego Two Pointera. Za nami piąty dzień Eurobasketu, więc czas na podsumowanie wydarzeń i tego, co wydarzyło się w grupie C i w grupie D. Nasze podsumowanie dnia rozpoczniemy od meczów grupy C, czyli wszystkich spotkań, które działy się na Cyprze. Pierwszym niedzielnym spotkaniem, które odbyło się w Limassolu na Cyprze, było spotkanie Gruzji z Grecją. Grecja nie pozostawiła złudzeń, wygrała dziewięćdziesiąt cztery do pięćdziesięciu trzech z reprezentacją Gruzji, a duży wkład w to miał Ant- Giannis Antetokounmpo, który powrócił już po jednym meczu przerwy. Rzucił dwadzieścia siedem punktów, potem Mitoglou rzucił siedemnaście, Dorsey czternaście, a w reprezentacji Gruzji Mamukelashvili czternaście, Sanadze jedenaście, Shermadini jedenaście i Kortsantia osiem. Mecz zdominowany kompletnie, przez cały czas prowadziła reprezentacja Grecji. Ona tak naprawdę w tym, no, w tym spotkaniu mia-, miała cały czas inicjatywę. Grecja jest jedną z sześciu drużyn, o których reszcie powiemy trochę później, które już zapewniły sobie udział w dalszej fazie Eurobasketu i na pewno pojadą do Rygi. Gre-, wystarczyło mieć bilans trzy zero i on już pozwalał na przejście dalej. Gruzja jest aktualnie piąta w tabeli, ma bilans jeden dwa, no i ciągle jeszcze walczy na przykład z Bośnią o to, aby grać dalej na Eurobaskecie. Następnie gospodarze grupy C, czyli Cypr, podjął reprezentację Hiszpanii i tam też bez zaskoczeń Hiszpania kompletnie przejechała się po Cyprze, wygrywając dziewięćdziesiąt jeden do czterdziestu siedmiu. Totalny przejazd i mimo tego, że nie było w, w obu zespołach ani dużej, dużej, znaczy wiadomo, w Cyprze nie było dużej ilości punktów, no bo mało punktów byli w stanie rzucić, ale jeżeli chodzi o Hiszpanię, tam punkty bardzo ładnie rozłożone. Najwięcej punktów dziewiętnaście, przy okazji osiem zbiórek, y, Williego Hernangomeza, potem oczywiście dwanaście punktów Santiago Justy. Jeżeli chodzi o reprezentację Cypru, szesnaście punktów Darala Walisa i na tym kończą się dwucyfrowe występy w reprezentacji Gruzji. Kompletnie jednostronny mecz, aczkolwiek on ciągle jeszcze, z tego co rozumiem, nie dał pewnego, nie, przy, nie przyklepał awansu Hiszpanii. Oni ciągle nie są pewni swojej pozycji. Bilans dwa do jednego. Jeżeli chodzi o Cypr, Cypr z bilansem zero kropka zero trzy. Naprawdę może być ciężko, jeżeli chodzi o dalsze przejście, chociaż jak już mówiłem, wspominałem wcześniej, Cypr ciągle czeka na kolejne zwycięstwo i czeka już kilka lat, jedyne, więc taka sytuacja.
Trzecią kolejkę, jeżeli chodzi o rozgrywki w grupie C, kończyliśmy meczem Bośni i Hercegowiny z Włochami. Włosi zwyciężyli dziewięćdziesiąt sześć do siedemdziesięciu dziewięciu i mimo tego, że w pierwszej kwarcie przez połowę, przez połowę pierwszej części gry prowadziła reprezentacja Bośni i Hercegowiny, finalnie to Włosi wygrali, przejęli inicjatywę w drugiej kwarcie, w trzeciej na chwilę oddali prowadzenie, ale w czwartej zapodali naprawdę potężny występ. Czwarta kwarta to osiemnaście do dwudziestu czterech, trzecia już to też to dwadzieścia jeden do dwudziestu ośmiu. Ważny występ, jeden z najlepszych tego dnia, czyli Simone Fontecchio. trzydzieści dziewięć punktów, osiem zbiórek i trzy asysty w trzydzieści siedem minut. Na SofaScore ma ocenę dziesięć, oczywiście dziesięć zero. Jeżeli chodzi dalej o reprezentację Włoch, to Darius Thompson czternaście, Marco Spissu czternaście, a w reprezentacji Bośni i Hercegowiny Jusuf Nurkić dwadzieścia jeden i dziesięć zbiórek, czyli mamy double-double. John Robertson trzynaście punktów, Amar Alibegović dwanaście punktów, Edin Atić dziesięć punktów. Na tym kończą się dziś dwucyfrowe występy w obu reprezentacjach. Włosi ciągle mają jedno potknięcie. Też bilans dwa do jednego, też są bardzo blisko przyklepania swojego awansu i przejścia dalej, jeżeli chodzi o drugą fazę Eurobasketu. Teraz przenosimy się do grupy D, czyli do Katowic. A tam triple-double Doncicia i zwycięstwo Polski nad Islandią. Rozpoczęliśmy meczem Słowenii z Belgią. Słowenia wygrała osiemdziesiąt sześć do sześćdziesięciu dziewięciu. Kompletnie przejechała się po przeciwnikach. Pewne zwycięstwo. A najważniejsze w tym był oczywiście Luka Doncic, który rzucił dwadzieścia sześć punktów, zebrał dziesięć piłek i oddał jedenaście asyst. To było czwarte triple-double w historii yy, Eurobasketu. Przypominamy, że jeden z tych wpisów w tej księdze eurobasketowej należy do Ponitki z naszej kadry. Ale poza Donciciem, jego dwudziestoma sześcioma punktami, dziesięcioma zbiórkami, jedenastoma asystami, yy, Klemen Prepelic dwanaście punktów, yy, Leon Sztergar dziewięć. Jeżeli chodzi o reprezentację Belgii, tam znajome twarze tym, którzy kojarzą nazwiska z polskiej ligi. Andy Van Vliet piętnaście punktów, Manu Lecomte trzynaście punktów. Tutaj najlepiej punktujący kadry Belgii to byli zawodnicy, którzy rozgrali mecz na parkietach P L K. Potem W M A dziewięć i Van Veen osiem z tych takich bardziej poważnych występów. Belgia jest pod kreską. Mimo tego, że ma jedno zwycięstwo, to i tak ta walka jest, jest w lepszej sytuacji niż Islandia, to i tak ciągle mają szansę na wtoczenie się do tego ostatniego miejsca, tak samo jak Słowenia. Słowenia też, yy, Słowenia też ma taki sam bilans, Słowenia też ma bilans jeden dwa. Następnie jedno z największych zaskoczeń całej tej kolejki.
Izrael sensacyjnie wygrywa z Francją. osiemdziesiąt dwa do sześćdziesięciu dziewięciu. Troszkę niespodziewane, aczkolwiek dla nas, Polaków, to bardzo duże ułatwienie, jeżeli chodzi o sytuację w tabeli. No i też da, wlewało w nas trochę nadzieję na to, że może tego drugiego września uda się pokonać reprezentację Francji. A więc tak. Adwija dwadzieścia trzy punkty, Madar siedemnaście, Gina czternaście, Sorkin dwanaście. Tu jeżeli chodzi o Izrael. W reprezentacji Francji Risacher czternaście, Okobo trzynaście, Horar dwanaście, Jaite dziewięć. Zaskakujące. Jesteśmy na pewno ciekawi, bo to trochę kwestionuje to, jak dobra jest ta Francja, skoro została pokonana przez Izrael, aczkolwiek też pamiętajmy, że Francja sama sobie dała wyszarpać to zwycięstwo. Niestety przez problemy w końcówce, przez to, że w ogóle ta końcówka nie poszła, przegrali czwartą kwartę dwadzieścia siedem do trzynastu i po prostu Izrael wykorzystał to, że Francji kompletnie nic w tej czwartej kwarcie nie wychodziło. Jak zwykle w przypadku meczów grupy D, ostatnie spotkanie to zawsze spotkanie naszej reprezentacji. Polska zmierzyła się z Islandią. Wygraliśmy osiemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu pięciu, mimo tego, że ostatecznie ten mecz był lekkim deszczowcem i chyba nie wszyscy się spodziewaliśmy tego, co zobaczyliśmy, ale ja osobiście jestem w stanie to wybaczyć, ze względu na to, że to drugi dzień meczowy z rzędu, zawodnicy byli zmęczeni i jest to kompletnie zrozumiałe. Na tym meczu byłem i dlatego mam zdarty głos, dlatego po prostu ciągle jeszcze nie dochodzi do mnie, że to się serio wydarzyło. Wow! Dziękuję bardzo wszystkim, dzięki którym się to udało. To oczywiście bardziej kwestia prywatna niż jeżeli chodzi o nie bez sponsorów, tylko po prostu kwestia mocno prywatna, że się udało to wszystko logistycznie załatwić. Piękny mecz, kibicowsko w niebie, spodek znowu odleciał. Było dużo kibiców Islandii, to bardzo, bardzo klimatyczne to wszystko było. Pięknie się to oglądało i naprawdę poczułem taki klimat znowu takiej bliskości z basketem, za którym bardzo tęskniłem. Wracając do meczu. osiemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu pięciu dla reprezentacji Polski. Jordan Loyd znowu jak mistrz dwadzieścia sześć punktów. Ponitka osiemnaście i tu warto zanotowania osiem zbiórek i osiem asyst, czyli występ bardzo blisko triple-double. Olejniczak dwanaście punktów, Balcerowski osiem, Łączyński siedem, zaskoczenie i cichy bohater tego spotkania, nawet jeżeli tych punktów nie ma dużo, no to bardzo duży wpływ na grę i w obronie, i w ataku. Pluta sześć. Jeżeli chodzi o reprezentację Islandii, Hlinason dwadzieścia jeden, Fridriksson trzynaście, Hermansson dziesięć, Steinarsson siedem. Tym samym dochodzimy do końca piątego dnia Eurobasketu. Przed nami pierwszego września, poniedziałek, mecze A grupy A i B, na które już zapraszam, na których podsumowanie zapraszam ja w imieniu serdecznego kolegi Piotra. Do zobaczenia.